Dzisiaj wybrałem się trochę tak pochodzić, poobserwować przede wszystkim ptaki, bo już jest chyba czas najwyższy. Za chwilę będą kaczki miały młode kaczuszki. I tak sobie idę, idę, idę wzdłuż takiego rowku, roweczku. No i obserwuję na lewo, na prawo. Aż patrzę w pewnym momencie tu może być ciekawie, bo jest troszkę kółek. I zobaczcie, co znalazłem. To jest niemożliwe, ale faktycznie będę miał tyczunię kolejną, tylko żeby nie wpaść, kurde, do wody. Jeszcze wieje strasznie. O Jezu, mała, bo mała. Mała, bo mała, ale sprawdzimy. No. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Nie wiadomo, ile leży, ale jest nawet nie pogryziona. No super. <laughs> Jak to warto ruszyć się z domu. A tu jest to miejsce, które chciałem zobaczyć. Takie ładne, nie wiem, wyleżone przez jakieś zwierzę, wydeptana trawa. A wszedłem na tyczkę. Piękną tyczunię, niezniszczoną. A teraz zobaczymy jeszcze z tej strony. To miejsce, które mnie zainteresowało. No jest rzeczywiście, ale żadnego gniazdka, żadnego ptaszka nie ma. A to jest moja zdobycz.